Yo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest mechanik maszyn rolniczych, który pojawia się specjalnie dla jednego z moich widzów, który chciał, abyśmy zareklamowali traktory, więc posprawdzamy, z czym się ta gra je, nie? Naprawa przednie lewe koło używając wyważarki. Jeszcze tej gry nie uruchamialiśmy, to jest pierwsze zlecenie, jakie kiedykolwiek uruchomiłem w tej grze. Grałem tylko w mechanik samochodowy z 2018 i tyle. Zobaczymy, jak to pójdzie. Przednie lewe koło wyważarki. Okej, wykonaj jazdę na torze testowym, czyli tak, mamy sprawdzić przednie lewe koło, tryb demontażu, tryb montażu. No dobra, wszystko super pięknie i wspaniale, tylko powiedzcie mi, tak se traktor stoi? Tak bez niczego? Nie stawiamy go na żadnym Nie, dobra, jest podłożony. Tryb demontażu, no i co, coś więcej tu mamy? Nie no, miałem tylko wyważyć to koło, no to niepotrzebnie nawet ściągałem tą kolejną rzecz. O, nie, to koło. Ściągamy, odkręcamy kluczyki, odkręcamy śrubki kluczykiem. <laughs> Dawaj! <laughs> Dobra. I wyważarka, wyważarka, wyważarka. Karoseria, tu jest wyważarka, nie? Wyważarka, aby skorzystać. Dobra, 13-18%. Jezu! Czy chcesz naprawić za 123? No dobra. Wyważarka naprawia koła. Spoko. Gdzie jest na dysku, wysłałem linka. Okej, spoko. Jak coś nie przychodzi czy coś, to ślijcie wszystko <clears throat> na Discorda, nie? Dobra, tryb, zmieniamy tryb. Ja chcę zmienić teraz tryb na przybliżony przesuń zmiana trybu, tryb montażu, dokładnie. Jesteśmy zarąbiści, tak odnowiliśmy koło? Powiedzcie mi, kto potrafi w takim wioskowym garażu tak naprawić koło jak my? No nikt! Jesteśmy najlepszym rolniczym mechanikiem we wsi. Nie ma drugiego takiego. A jeszcze se pojeździmy tym traktorem też w ogóle. Jeszcze jakby się go odpalało tak na korbkę. Ohoho, to by było zarąbiste. Dobra, jazda testowa. Kij.
Tak, i jestem pewien. Zakręciłem koła, więc powinienem móc wykonać jazdę testową. Mko, gdzie reklamy traktorów? Dawaj reklamy, a nie. To jest najlepsza reklama traktorów. To jest najlepsza możliwa reklama traktorów, jaka istnieje. Jesteśmy mechanikiem traktorów, a dokładniej mechanikiem maszyn rolniczych, więc mogą się pojawić nie tylko traktory, więc to jest nawet więcej niż chciał Jurbit. Aha, no to ambitna ta jazda testowa, bo pewnie tu muszę się zatrzymać, tak? Bardzo dobrze się zatrzymuje. Moc silnika. To teraz powinno być pod górkę. A jest, dokładnie. Moc silnika to jest... Aha, muszę stanąć tak i ruszyć pod górkę. Wow. A to dobre. Czyli mógłby być na przykład za słaby silnik, żeby wyjechał pod górkę. A to bajer. Dobra, i teraz w tą stronę. Co to za dziurwy? No to się nazywa test zawieszenia i test slalomu. <laughs> To jest po prostu... Odnoszę wrażenie, że to naprawdę gra została zrobiona jako polew z Car Mechanic Simulatora. To po prostu gra jest prześmiewstwem Car Mechanika. Naprawdę tak to wygląda. Najlepszy rolnik we wsi. Ile fabryka dała, tyle kręcimy. <laughs> Powrót do garażu. Dobra, proszę się przywitać, ale nie mogę zostać. O, przykro nam. Przykro nam, kopl. Naprawiono. Menu podręczne. Nie wiem, co kliknąłem. Schowek kliknąłem. Wyjście do menu? Nie. Coś zbagowałem? Spacja menu. Pokaż ukryj nadwozie, pokaż ukryj, pokaż kartę zlecenia. Mamy kartę zlecenia, restart zlecenia, spacja schowaj, M, co oznacza M? Nie wiem. Nie wiem, ale coś się popinkoliło, bo mi się otwarł schowek, który jest pod I. Dobra. Spacja menu, karta zlecenia M. Dobra. Naprawiono. A, trzeba było kliknąć naprawiono.
Patryk, po jakim czasie możesz naprawiać kombajny? Uuu, nie wiem. Na razie pewnie bym musiał naprawić, nie wiem, z 50 traktorów, żeby dostać jakiś awans. Nie, no tam 15. Wykonaj jazdę na torze testowym przed rozpoczęciem naprawy. Napraw wszystkie niesprawne zwrotnice. Uuu, to już jest ambitne. Czyli muszę najpierw wykonać jazdę na torze testowym, a dopiero później coś tam sobie posprawdzać, co jest niesprawne. To poprzedni sprawny traktorek fajnie jeździł. To zobaczymy, jak się będzie jechało tym. No jedzie dobrze. Niesprawne zwrotnice. Jedzie dokładnie tak samo, jak jechał tamten, tylko ten jedzie chyba troszkę wolniej. Układ kierowniczy jest niesprawny. Szybko poszło. Dobra, i teraz możemy zrobić coś takiego, że tu mamy pokaż ukryj kondycję i możemy sobie zobaczyć, czy jakaś tam część gdzieś tam pod spodem czy coś nie jest przypadkiem już zjarana i my to wiemy, że ona jest zjarana. Bo ja się nie znam. I nawet nie wiem, gdzie jest zwrotnica. To będzie coś gdzieś z przodu, nie? Tutaj. Przy silniku to będzie coś ten. To może być to? Nie, no zwrotnica to jest coś przy układzie kierowniczym. Drążek podłużny. A nie mam jakiegoś trybu... O właśnie, jest tryb sprawdzania kondycji. No widzicie, no jakbym wiedział, że jest taki tryb od razu, to byśmy się nie pitolili z takimi rzeczami, jak ja tutaj robię. Tylko byśmy sobie pobadali tutaj. Nie, dobra, najpierw to, nie? Tutaj ten pasek klinowy i tutaj ten pasek rozrządu. No ciekawe, jak pasek rozrządu przeszedł przez pasek klinowy. No ale dobra. Układ kierowniczy. Jak chcę się pobawić z układem kierowniczym. Trójeczka, testujemy.
Jak na razie wszystko jest... Dobra, czyli to jest niesprawna część, tak? Jest zwrotnica, nawet jest podpisana. Dobra, podejdziemy sobie jeszcze z drugiej strony, sprawdzimy z drugiej strony zwrotnicę. Muszę już was opuścić, moi drodzy traktorzyści. O, Jurbit, a to wszystko specjalnie dla ciebie. A ty nas zostawiasz. Rzucę jeszcze za jakieś 15 minut. <laughs> Spoko. Ale nie spodziewaj się już traktorów. <laughs> Dobra, czyli musimy tak, ściągnąć koło. To blokuje. To blokuje. Dobra. I teraz to. I zwrotnica. Teraz ciekawe, jakbym chciał ściągnąć tą zwrotnicę. A, czyli dobrze robiłem, ściągając tam wszystkie rzeczy po kolei. Kurde. Ale to jest prosty system sterowania, nie? W takim traktorze. Ta dźwignia pcha tutaj, te są połączone na stałe. Jeśli coś się rusza, to rusza się całość. No. A Jurbit powiedział, że jeszcze wróci za 15-20 minut, a wy tutaj mu dobrej nocy życzycie? Czy wy dobrej nocy życzycie mnie, bo spadacie? Bo nie wiem, bo nie kumam. Tam się dzieją jakieś takie czatowe rzeczy. Chłopaki tam się żegnają, dziewczyny tam się żegnają, a tutaj tak nie do końca. Dobra. I teraz tak. Czy ja mogę te rzeczy naprawić jakoś? Czy ja muszę kupić tę zwrotnicę, czy mogę sobie ją tylko naprawić? Naprawa części. Aby skorzystać z funkcji naprawy części, wybierz właściwą ze schowka. Dobra, tu mam te zwrotnice, nie? Dobra, no i skoro mamy je naprawione, teraz wystarczy je założyć.
Te rzeczy wyglądają, jakby w ogóle nie były niczym połączone. Takie wiecie, takie aha, spoko. Zakładamy jakieś przedmioty do traktora. A z czym to się je, jak to się je i dlaczego to się je tak, a nie inaczej, no to sorry winy tu, ale ja się nie znam. Ja nie wiedzieć. Kali tylko montować. Pewnie te traktory z PRL. No w sumie to tak. W sumie to tak. OM, ucz się. Nie wiem, czy jest teraz OM na czacie, ale jeśli jest OM, to musi się uczyć, bo jak on chce sobie pole uprawiać, to musi zacząć już teraz ogarniać. Gdzie śrubkę przykręcasz, gdzie jest zwrotnica, co ci się może popsuć, jak są łączenia, co z czym, jak, dlaczego. No. Będziesz sam miał pole na jakimś odludziu, to będziesz musiał se naprawić taki traktorek. Oj, oj, oj. Dobra, no i co tam mamy jeszcze niby? Zrobione, zrobione, naprawiono. Co to za gierka? Mechanik maszyn rolniczych to ja. Polski mechanik naprawia traktory. Dokładnie. No i trzeci mamy traktorek. Ale to już będzie dla tych bardziej zainteresowanych, czyli może kiedyś. <laughs> Zobaczymy, jaką popularnością będzie się cieszył ten odcinek i czy was to w ogóle zaciekawiło. Z tej strony był Niepopularny, to jest Mechanik Maszyn Rolniczych 2015, a z nami były czateły i wy. Jak się wam podobało, możecie zostawić łapkę w górę, napisać komentarz i jak chcecie więcej z tej serii, to dajcie znać, bo ja się jakoś na nią ambitnie nie nastawiam. Na razie.